Witam was w kolejnym gameplayu ze Skyrima. I znajdujemy się mm, w małej wiosce obok kopalni lewej ręki. Mm, jeśli to się tak w ogóle nazywa, kopalnia lewej ręki, no śmiańsko.
Jeden ze strażników podobno widział, jak mag pojawił się znikąd. Twierdził, że to był jeden z mnichów.
Mm.
Tak sobie myślę, że może jestem smoczym dziecięciem.
Dobra, tutaj jest chyba ta właśnie kopalnia. Tak, dobra. Y a kim ty jesteś?
Tylko jeszcze o tym nie wiem.
Przeklęci... Tak. Możesz chwycić za kilof i wydobyć trochę żelaza.
Hmm. O, spoko.
Zapłacę za wszystko, co
Będę mógł coś wydobyć, ale ja teraz się tym nie będę zajmował. E, w tej wiosce doszło do tego, że pracownicy tejże właśnie kopalni i tych kopalni wokół małego, ogólnie pięknego miasteczka, tak bardzo fajnie w ogóle tutaj jest ten rolnicze miasteczko zrobione. O, jesteśmy teraz właśnie na farmie Sal Salviusa, ale chodzi o to, że okoliczne tereny zostały napadnięte przez renegatów. Wszędzie pobliskie wieże można e, się z nimi rozprawić. Ja też tak właśnie robiłem. Uuu, hu. Ale chodzi o to, że ci właśnie renegaci e, zajęli pobliskie kopalnie i wymordowali wszystkich. Akurat tutaj dwóm śmiałkom udało się powrócić i e, powiedzieć mieszkańcom tej właśnie wioski, że takie właśnie się, że takie rzeczy się stały w tej kopalni. Złożyłem propozycję, żeby e, pomóc im w tej sprawie. Ojejku, a co to jest? Dobra, dostałem się już do Markartu. Oj, tutaj zobaczmy sobie.
To pierwszy raz w Markarcie? Dam ci radę.
Hmm.
Jeśli coś zobaczysz. No widzisz? Mieszasz się. Wejdź i lepiej kłopotów.
No i dobra, koniec.
Nie chcę przynajmniej.
Koniec tej rozmów. Ja sobie zaznaczę misję, którą właśnie miałem zrobić. Nie, to... Um, to nie. Kurczę, gdzie ja mam tą misję? Pomóc w potrzebie. Nie, nie, nie. Nie, cholera, gdzie ja to mam? O! A nie, to nie, to, to, to nie to, dobra. Yy, to może zostawmy sobie tą misję i po prostu bez zaznaczenia pójdźmy się rozprawić w tej kopalni z tymi renegatami. Już po co będę zawracał sobie głowę jakimś zaznaczaniem i w ogóle. I następnym razem zrobimy jeszcze parę misji. O, wreszcie dostałem, dotarłem do Markarth. <laughs> Taka długa droga, tyle odcinków nagranych, ale nie wrzuconych przeze mnie, sorry.
Co robisz w kopalni lewej ręki?
Kopiesz w skale? Jak moja mama?
Nie. Głupia dziewczynko. Puh. Dobra, wejdźmy sobie do tej kopalni i zobaczymy, co tam się w ogóle stało. Proszę bardzo. Nie mam teraz swojego towarzysza. Mój towarzysz gdzieś, nie wiem, yy, gdzieś po prostu Lidia zaginęła. O, czy to jest przyjaciel, czy to jest wróg?
To zadziwiające, jak wiele pracy wymagają niewielkie rzeczy, prawda?
Nie.
Ja tu tylko kopię, nie ma o czym gadać.
Dobra, ja tu tylko sprzątam. Zobaczmy sobie, co jest dalej. Widać, że tutaj kopalnia jest, ale nie widzę, żeby była zajęta przez kogoś. Normalnie tutaj ludzie sobie rozmawiają. Tam na górze jakiś gość siedzi. Pewnie przywódca.
Ja tu tylko wydobywam.
Dobra, tutaj wszyscy wydobywają, ale akuratnie jak polski e, pracownik siedzisz sobie na dupie. Hmm. Można ogólnie tutaj chyba dość dużo zarobić złota. Ja jednak nie mieszam się w te górnicze sprawy. Pójdźmy sobie w tą stronę. O, łopatę można i kilof sobie wziąć, oprócz tego jakieś kufelki, norskie miody. No, typowi pracownicy, prawda?
Jestem górnikiem. Jest tu mnóstwo rudy do wydobycia.
No spoko. Hm. Nie wiem dlaczego. Może to nie ta kopalnia? Cholera. Aha, mm, teraz gameplaye yy, z tej właśnie gry pojawiać się będą o różnej tematyce, wystąpią też treści głównej fabuły. Chodzi o to, że ta gra już nie jest aż taka nowa, miała już dość dawno temu swoją premierę i wyszło mnóstwo gameplay pokazujące i koniec, i początek, i w ogóle całą tą treść fabularną. Dlatego nie mam powodu, żeby teraz po prostu się... i żebym ja nie mógł tego pokazywać. Dlatego przynajmniej będę miał teraz tematy. Tam jest jakieś obozowisko. Jeśli to są renegaci, to ja normalnie jestem Święta Maryja. Eee! Nieważne, nieważne, nikt nic nie słyszał. Strzelimy sobie. Albo nie. Mm, tylko dziesięć moich krasnoludzkich strzał. A to są jak na razie chyba najlepsze, które mamy, dlatego wolę je oszczędzać. Poza tym muszę się udać do Białej Grani po nowego towarzysza. Jako mag, no nie aż tak dobrze sobie radzę. Aczkolwiek teraz, jak gram magiem, coraz im wyższy mam poziom, tym lepiej mi się gra. Mam już te czary, mm, czary, które odpychają i w ogóle to mogę spokojnie powalić i przeciwnika i jakoś się zabrać za to.
Idź rzucać swoje zaklęcia gdzie indziej.
Ej, coś się głos popsuł, czy coś takiego. Dobra, wchodzimy do Markartu. O, uff. Ale ładna katana, czy jak to się tam nazywa? Zawsze chciałem taką mieć, normalnie, tak na żywo, wiecie. Żeby sobie pomachać nią i w ogóle. Mhm.
Dobra. Wow, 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 wow. F P S y spadają. Wczytuje się nowa lokacja.
O, moja siostra pięknie by wyglądała z tym naszyjnikiem.
Pogranicze należy do renegatów! Nie trzeba było tu przyłazić.
O ty!
Zabijaj mnie!
Krew za mieszkańców! Zginę za mój lud.
Wow, to akcja, no.
Cofnijcie się wszyscy! Straż Miejska Markartu ma wszystko pod kontrolą.
Ha, kto go niby zabił? Dobra, weźmy sobie może te rzeczy.
Nie ma tu renegatów! Cóż to za szaleniec?
Wow.
Agent renegatów. Tutaj w mieście. Chyba pracował w hucie. Obiecują ludziom, że zabiją wszystkich Nordów rządzących pograniczem. To banda morderców. Przecież na naszych oczach właśnie zaatakowano kobietę. Interes zamknięty.
Na bogów! Kobieta zaatakowana na środku. Wszystko w porządku? Udało ci się dojrzeć sprawcę?
O, kurde, jak widzicie, od razu wchodzimy i patrzcie, co się dzieje. Jakiś renegat yy, zaatakował kobietę i prawdopodobnie to miasteczko zos- zostanie przejęte przez renegatów. Hmm.
Przykro mi. Mam nadzieję, że w przyszłości ósemka... O, chyba ci to wypadło. Jakaś notatka wygląda na coś ważnego.
Mhm.
Hmm, nie. Chciałem tylko zaczerpnąć świeżego powietrza. Wypiłem w srebrnokrwistej... O... Moja notka? Nie, jest twoja. Musiała ci wypaść z kieszeni.
Mm, tak, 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 tak. Pewnie, ja wiem, e, a przynajmniej tyle razy już <laughs> poznałem takie, tego, tego typu rzeczy.
Renegatów.
Gość mówi, to twoja notatka, nie, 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 to twoja, wypadła ci pewnie, proszę daj. A tak naprawdę, że okazuje się, że to jest e, jakiś posłaniec, który miał mi przekazać jakąś wiadomość ważną, że na przykład umrę za dziesięć dni, czy coś takiego.
Zepsuł.
Wow, ale to fajnie wygląda. Kaplica Talosa. Ja do żadnych kaplic, do żadnych świątyń nie wchodzę. Mam to gdzieś. A tutaj jest kolejna kopalnia. Pójdźmy sobie do góry może.
Uważaj na płomienie!
Dobra, dobra, już schowam sobie. Ym, hmm. No cholera, normalnie. Nie wiem, gdzie pójść. Dobra, trzeba na dół zejść. To jest najpierw. Wow, wow! O, dobra, na szczęście przeżyłem. W ostateczności użyłbym po prostu eteryczności. Fajnie, że tutaj można tak wrzucić nagle pauzę, nawet jeśli lecisz. Mhm. No okej, czyli musimy tutaj wejść. Ciekawe, co tam na nas czeka, czy jakaś znowu kobieta zostanie zaatakowana? Nie wiem, zobaczymy.
No, szybciej, wczytuj się. Maluszki. Dobra, zobaczmy sobie, jak to fajnie, fantastycznie po prostu wygląda.
Co ty ukrywasz, Klecho?
Nic nie ukrywam. Nie bez powodu jest zamknięte.
Typowe cesarskie kłamstwa. Najpierw zabieracie Talosa, a teraz nie możemy odwiedzać naszych zmarłych? Ty i Jarl odpowiecie za zbezczeszczenie ciał moich przodków.
Ci srebrnokrwiści tak samo już mi nadepnęli na...
Wystarczy, Tongwor.
No, na ucho.
Skończyli.
Zupełnie normalnie zaatakowali, ta, oni tak samo zostali wys yy, wysłani przez jakiegoś tam jarla, i żeby zajęli też pobliskie razem z renegatami em, kopalnie.
Lud srebrnokrwisty zostanie wysłuchany.
Ale ci jednak są tak jakby oficjalnie, dlatego nie są naszymi wrogami. Aczkolwiek działają mi na nerwy.
Przychodzisz do Jarla. Żadnych gwałtownych ruchów, zrozumiano?
Dobra, zobaczmy sobie, co tam mamy.
Stać! Muzeum Dwemerów jest zamknięte dla każdego, kto nie ma zezwolenia nadwornego czarodzieja.
O, fuh.
Ponieważ Calcelmo nie życzy sobie, żeby ktokolwiek wchodził do środka.
Dobra, czyli to muzeum zostało od- <laughs> zamknięte.
On prowadzi muzeum.
Okej, spoko, tam jest jeszcze gość, może z nim porozmawiamy. No chodź tu.
Jeśli chodzi o komnatę umarłych, to nie.
Eee.
Nie mogę o tym rozmawiać. Zapewniam cię jednak, że Jarl wie o wszystkim. Wkrótce... W porządku.
Wow, okej, perswazja mi?
Miałem zasugerować Jarlowi, żeby najął kogoś do posprzątania tego ba... Odkryto, że niektóre ciała zostały... pożarte.
O, bardzo niemiła sytuacja.
K. Nic ani nikogo jeszcze nie złapaliśmy. Tak jakby wiedział, jeśli zdołasz dowiedzieć się, kto za tym stoi, kapłani Arkaja cię wynagrodzą. Arkej to właśnie przed jego ołtarzem modlą się w komnacie odwiedzających.
O kurde.
Proszą o opiekę bóstwa nad swoimi przodkami do życia.
<laughs> No niemiła sprawa się tutaj wydała. Ym, ciała zmarłych zostały pożarte? Okej, to jest naprawdę mi źle wróży tutaj.
Posłuchaj, jestem ba...
Hmm.
Co tu robisz? Teren wykopalisk jest zamknięty. Nie powiedziałem już, że nie zatrudniam kolejnych stra... Durniu, wiesz w ogóle, kim ja jestem? Najbardziej... Ja... O, przepraszam, zbytnio się podnieciłem.
No dobra, spokojnie.
Jestem w połowie bardzo stresującej pracy i nie po... Więc dobrze cię poinformowano. Właśnie nazwałem go przewodnikiem Calcelma po języku Falmeru. Niedorzeczne. Za tymi badaniami stoją lat. Chyba rozum ci odebrało, jeśli myślisz, że pozwolę komukolwiek zobaczyć wyniki. Choć bardzo to, to e, doceniając moją pracę, z pewnością rozumiesz potrzebę utrzymania moich badań w tajemnicy.
Nie, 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 no to dobra.
Dobrze. Być może, gdy już skończę badania, będę się czuł lepiej, omawiając z tobą moje odkrycia.
Dobra, a więc teraz pójdźmy do tych...
Dobra. Ja już zdobyłem ten klucz, teraz dostaniemy się do tego muzeum. Zobaczymy, co tam się w ogóle stało.
Całe krasnoludzkie miasto pod warownią. Nszuan Cel. Lepiej tam nie chodź, jeśli nie chcesz, żeby pociąg panu wycen...
Dobra, no i wchodzimy. Em, jak to? Przecież dostałem klucz chyba.
Jakieś kłopoty?
Okej, spoko, zapiszemy sobie grę. O, jesteśmy w ukryciu. Otwieramy zamek powoli. Kurde, ale czy ja nie dostałem tego klucza? O, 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 o. Czekajcie, bo F P S-y mi spadły. Okej. Dostajemy się do środka, zobaczymy jak tam... Co tam się w ogóle stało. No, szybciej, ładuj się, ładuj się, ładuj się. Okej, zobaczmy. Czy tutaj kogoś spotkamy?
Musi tam być z tuzin ludzi.
Tak. Kalselm.
Z rozkazu Jarla nakazuję ci stać.
O, fuck. Yy, coś się tutaj stało. Przecież ja miałem tam wejść chyba, prawda?
Mądryś.
No nie. Co się stało? Przecież ja powinienem wejść normalnie, prawda? No i fuck. O, Lidia. Przynajmniej Lidia wróciła. Okej, gdzie ja jestem? Marker, dobra, dobra. Czyli idziemy, no, w tamtą stronę. Chodź, Lidia. Jest, Lidia wróciła. <laughs> Ciekawe, gdzie była. Dobra, pójdźmy sobie tam te, tędy, żeby dostać się znowu i porozmawiać z tamtym gościem. Nie przeczytałem dokładnie, co się stało i co miałem zrobić. Może to był po prostu mój błąd i tyle. Ale na szczęście zapłaciliśmy te kilkanaście.
Więc nic nie wiesz o tym domu? Nie. Może ktoś wchodził albo wychodził? Jakiś dziwny ślad?
Coś się stało? Ten gość ma wielki topór, co mnie troszeczkę niepokoi.
Jest opuszczony. I zawsze był opuszczony.
No, młot.
Przepraszam, wiesz coś może o tym domu? Ktoś do niego wchodził albo wychodził? A niech. Służę w straży Stendara.
Um, hmm.
Podejrzewamy, że w tym domu oddaje się cześć Dedrom. Mroczne rytuały i tak dalej. Właśnie miałem wejść do środka. Chodź ze mną i miej oczy szeroko otwarte. Dedry to pod...
No kurde, kolejny jakiś quest normalnie na każdym kroku.
Nie wiadomo, co tam znajdziemy.
Um.
Dobra, no to zróbmy to. Pójdziemy sobie teraz z tym gościem. Dobra. Mam nadzieję, że jak wreszcie, że w tym odcinku powalczymy coś. Uhuhu, dobra. Ale w bardzo fajnym mieście się.
Świeże jedzenie. Meble nie są przegniłe. Ktoś tu był.
No, ja sobie przeżyłem kufer w ten czas. Ale to jest cesarska zbroja.
Ale zapytani ludzie twierdzą, że nikt tu nie wchodzi ani stąd nie wychodzi.
Jakieś łuki. Nie, to są dość słabe przedmioty.
Chwila. Słyszysz to? Zdaje się, że to stamtąd.
Okej, czekaj, czekaj, jeszcze coś sobie wezmę. <laughs> Dobra. O kurde, coś jeszcze, coś jeszcze. O, ekstra. Dobra, te zwoje mamy. Co tutaj się stało?
Dość tego! Coś jest w domu. Chodźmy, dowiemy się prawdy. Wychodź! Wiemy, że tu jesteś!
Co się stało?
Kolejne drzwi. Spróbuję otworzyć.
O, Lidia. Pomożesz nam. Mam nadzieję przynajmniej, co? No to otwieraj. O kur... <gasps> Nie wierzę w to. Po prostu te światła. Co tutaj się dzieje? O nie. Przedmioty są poruszane. Tutaj... Co się dzieje?
Hmm. Coś tu się dzieje.
No co ty nie powiesz?
Na łaskę Stendara! To nie jest zwykła dedra! Musimy sprowadzić pomoc!
Szybko!
Słaby. On jest słaby.
O fuck.
Ty masz w sobie siłę. Zgładź go!
Nie, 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 nie! Przesuń się! Uciekamy szybko, tutaj jakiś gość, tutaj są złe duchy. Musimy sprowadzić pomoc. O kurwa.
Nie.
Już, ruszaj!
Zabij go.
Nie, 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 nie. Drzwi zostały zamknięte.
Zetrzyj jego kości na proch. Rozszarp jego ciało.
Wynoś się z mojej głowy, Dedro!
Nie, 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 nie.
Zabijesz.
Nie zabijaj mnie.
Zabijesz albo zginiesz.
Nie chcę.
Co się dzieje?
Nie mogę tu umrzeć. Dopadła nas Dedra. Ty albo ja.
Muszę cię zabić?
Na więcej cię nie stać?
Och, tyle, odczep się.
Tak. Śmiertelniku, czeka cię nagroda. Dalej.
No nie, dobra. No to jak już zabiłem gościa, to może poszukam tej, tej nagrody. No, sorry, musiałem to zrobić. Poza tym byłem pod presją. Ajajaj. Fuck shit. O, to sobie weźmy.
No co miałem zrobić? Powiedział przecież ty albo ja. Dobra, gdzie jest moja nagroda? Ja może sobie już pójdę, co? Ale oczywiście nie ma tutaj klucza. Muszę znaleźć klucz. Okej, spokojnie. O, tutaj coś było. A, to jest królik tylko. Kurde, te cienie są po prostu straszne. No dobra, pójdźmy sobie tutaj dalej. Wow, strasznie nieswojo się czuję jeść to, co tutaj się przed chwilą działo. Oprócz tego, że zamordowany został człowiek, to jeszcze muszę otworzyć te drzwi i pójść dalej.
Tak. Dalej. Po same wnętrzności.
Dobra, zapisujemy i idziemy, prawda? Tutaj chyba nic nie będzie. Ale co dalej? O, tutaj mamy jakąś notatkę, czy... Nie, norski miód. Okej, spokojnie, tutaj coś może zrobimy. Kurde, nie ma tutaj nic. Co, co, co mamy i gdzie mamy iść? O, tutaj coś jest jeszcze. A nie, tutaj jest nasz powrót. Czyli musimy iść w tamtą stronę. Kurde, nie ma tutaj nic. Co mam zrobić? No dobra. E, dość dużo się zdarzyło w tym odcinku. I to chyba na tyle. Ja tutaj sam już sobie poszukam wyjścia. Dlatego do zobaczenia. E, cześć, na razie.